Wczoraj na kazaniu mówiłem więcej o lekcjach dla Polaków z tego, co się wydarzyło w Afganistanie. W czterech takich punktach: zmiany geopolityczne, Chiny przesuwają się w kierunku Izraela. Drugie, ludzie tęsknią za sprawiedliwością. Trzeci punkt, nikt nie chce ginąć za złe państwo. Ten rozwinę jeszcze za chwilę. No i czwarty, nikt nam nie pomoże, gdy sami nie będziemy chcieli sobie pomóc. Sojusz cywilizacyjny. Chciałem, chciałem wam pokazać czternasty rozdział z Księgi Przypowieści, dwudziesty ósmy werset. Brzmi on następująco. Chwała króla polega na liczebności ludu. Czyli potęga władzy polega na liczebności ludu. Zobaczcie, chwała króla polega na liczebności ludu. Lecz gdy ludzi braknie, księciu grozi upadek. No właśnie w Afganistanie to widzieliśmy, że po prostu ludzie mieli dość tej skorumpowanej władzy rządu w Kabulu i po prostu przechodzili na stronę innej władzy. Oczywiście można sobie wyobrazić, że ludzi będzie mniej z powodu jakichś czynników, powiedzmy ogólnych, zależnych od Boga, czyli jakiś mór, choroby, głody, susze, zmiany pogodowe i tak dalej. Ale to, w czym mamy do czyni- z czym mamy do czynienia w Afganistanie i w Polsce, to jest coraz bardziej postępujący upadek państwa. Inaczej mówiąc, dziadowskie państwo. To powoduje, że ludzie nie chcą narażać się dla dziadowskiego państwa, a wręcz coraz powszechniej mówią, a niechby przyszedł i sam Hitler, byleby był jakiś porządek, przewidywalność, sprawiedliwość i tak dalej. Właśnie do tego prowadzą nieudolne, a często złośliwe, złe rządy Prawa i Sprawiedliwości, że coraz więcej Polaków ma dość swego państwa. Czyli, patrząc na Biblię, naszemu państwu grozi upadek.